Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Hancwayper. Dziś będziemy kontynuować misję fabularną w odcinku. Jest to ósmy odcinek z gry Assassin's Creed Unity Dead Kings, czyli dodatku D L C. A więc tak, powiedzcie mi kurde, jak tam wejść? Wydaje mi się, że to jest już od-, ostatni odcinek naszej misji. O, ojejku. Kurde, dawno nie walczyłem, wiecie co, ponieważ miałem popsutego pada. Kurde, czym się kontrowało? O, dobra. Dobra, super, super. A więc tak, ponieważ ja nie pamiętam, gdzie my byliśmy. Ostatni na odcinek nagrywałem jakieś, nie wiem, pięć dni temu, coś takiego. Tak jak mówię, właśnie z tego względu, że no popsuło mi się wejście od pada i musiałem zakupić ładowarkę specjalną. Taką, która właśnie pada ładuje się od dołu, a nie od góry. Kurczę, gdzie to się... Najbardziej mnie wkurza to, że ja po prostu nie pamiętam gdzie. Mhm, dobra. Musimy szukać wejścia jakiegoś. Tu jest wejście niby. Czyli to jest w podziemiach. To znaczy, no nie wiem, czy to jest w podziemiach, ale... Kurde. Odznaczyło mi to. Znaczy, to na to wychodzi, że to właśnie jest w podziemiach. Jeju, nie chcę się z wami bić teraz.
Real estate in a minute. No escape for you! Just dead!
No.
You can't escape! It's time to die, corpse!
Come on, come on, come on, Arno. Dobra, nie trafili. No dobra, bo to jest obiekt chroniony ogólnie, ja nawet nie zauważyłem. Kompletnie wyszedłem z sprawy.
Tu jest jakieś wejście, ale to przecież jest do jakiejś misji chyba. O jeny. Aha, czyli mamy się dostać tam. To znaczy tam jest wejście, gdzie już byliśmy w fabule. Czym się brało schylenie? Znaczy skradanie i...
This is my patriotic duty.
Tutaj byli. Dobra. I tego jeszcze szybko może...
I'll get you righty.
Uuu. Okej, czyli... Uuu, tutaj nie ma wejścia. Byliśmy tutaj już oczywiście, ale nawet nie pamiętam, gdzie było wejście od góry, nie? Ale no zapewne gdzieś tutaj. Strażnicy się zrespili? Uuu, chyba nie. Dobra, tutaj gdzieś było wejście. Tak? A tu jest, jak jestem ślepy, nie? Dobra. Okej, królewska krypta. Byliśmy tutaj już oczywiście. Jejku, gdzie ja idę? Dobra. Tutaj będą chyba strażnicy, znaczy strażnicy, bandyci, którzy tutaj, którzy właśnie tutaj polują na jakieś zdobycze. Od razu. Na szybko.
There you are! Trespassers will be killed!
Uuu, to był kapitan.
Intruder! You are...
Z czasem po prostu lepiej pojechać na pełnej, nie?
Who are you?
Czemu się nie bronisz? Jeju. Okej, show is macgami.
Empty your pockets and your chest. The treasure.
Dobranoc. O cholera, dwie ampułki. Ojej, coś tutaj się odezwało. Niechcący. O, jest akurat lekarstwo, o to nam chodziło właśnie. Dobra, lecimy, zobaczymy, co tam się dzieje. Czyli tak, wejdziemy raczej tam. Super, zobaczymy, co tam będzie. Wow. Odzyskaj relikwię. Poziom trudności maksymalny. No powiem wam, że to jest naprawdę ciekawe, co tutaj się wydarzy, bo najprawdopodobniej to jest właśnie końcówka D L C. Wow, jakie wrota. Co tu?
Now for that artifact.
Allow me. What skill stealing the key? Much obliged.
Should I notify the commandant?
Tell him that I resign.
Co on robił w ten nos? Chyba...
What now?
Co teraz? On chyba kokainę spożywał.
Light your way.
To oświetli ci drogę?
The hell, how did you find me?
I know what I'm doing.
All of France is counting on you.
Little man, thank you. Now get out of sight, I mean it.
Why?
It's time to find out what's inside that temple.
And the Capitaine?
He shall fall, for I am an assassin.
Mhm. Czyli taka sytuacja. Wow, tutaj dobra jest przejście. Super. Teraz dalej. Okej, tutaj mamy już pierwszą latarnię, więc to nam się przyda. Zapalić. Ale fajnie to wygląda naprawdę. Ten dodatek też robi swoje. <clears throat> Kurczę, gdzie to? Tu na górze są jakieś... Właśnie to jest w tym Assassinie, że... To tak mi światło dziwnie pada, że... Wyjmij tą latarnię właśnie. Jakby tu... Kurde. Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie. Jak tam się dostać? Może gdzieś jak niżej byłem? No tam na górę powinieneś wejść, Arno. No dobra, jesteśmy tu i co dalej? Ale muzyka na tych słuchawkach to jest przegłośne. Kurczę, no i nie wiem, gdzie znaleźć to wyjście. <clears throat> Dawaj klucz. Czy nie wiem co, co wy... No dobra, no zobaczcie, tutaj jest bal. <clears throat> Tu jest drugi bal. Tylko że ten jest pod tym. Kurde, ale naprawdę teraz to się pogubiłem. Zobaczmy tak.
Trudno. Uuu, uuu. No dobra, tutaj wiadomo nam gra wskazywała, tak? Tutaj nam znowu gra wskazywała. A tutaj mamy właśnie ten... Jak tam teraz skoczyć? No i spadł, ale gość. <laughs> Tutaj mamy przecież, widzicie to, nie? Czekajcie. O kurde, użyj... Aha, super. Naprawdę coś niesamowitego. Już wiem, o co chodzi oczywiście. Trzeba wziąć to. Wrócić się tam oczywiście. I przegonić te chrabąszcze. Do widzenia, panowie. Miło było poznać. Okej, superancko. No. Ale bym się był wkurzony, jakby to nie było tu, nie? What the hell is going on? Widzicie to? Nie, no wkurzę. A tu co tutaj jest? Super. Aha, to jest wyjście do tego. Ty, no dobra, może z tej strony jeszcze coś było, żeby wejść. O, no i oczywiście. Super, super, super. Wchodzimy na górę. Uuu, uuu, uuu. Uuu, la la. O, gdzie on skoczył? Wisi czy co on robi? Kurde. On się zaciął.
Ej ludzie, on się zaciął tutaj. Widzicie to? W, w skale. Co za gość, widzicie to? Obniż się, nawet klikam B i on nie rusza. Kurde, wszystko klikam. Naprawdę wszystko. Zero ruszenia się. Zobaczcie. B, wszystko no, praktycznie. No dobra, poświęcimy. O, nie mamy tego, dobra. To jest bez sensu, nie? Jeszcze spróbuję nim wyjść, no ale no... What the fuck is going on? O, teraz go zobaczycie i teraz tak. Klikam B. On się, nie wiem co on robi. Mhm. Akta spraw, spotkanie z Mirabeau. Dobra, nie wiem. O, jest w bazie danych. No i gdzie to było? To są te zagadki, to mnie nie interesuje. Spotkanie z Mirabeau. X Crux. To są wszyscy ludzie, którzy... A nie, to są ludzie zabici też. Wow. Dobra, to mnie nie interesuje, to też nie. Jejku, no ja chcę stąd po prostu wyjść, ludzie, no zobaczcie. Ja nawet strzelę, nie? O. Zobaczcie, ja naprawdę próbuję stąd wyjść. Nawet, nawet klikam B, żeby na tym zawisł. Tutaj kieruję, żeby tam skoczył, ale nic, nic nie idzie. Zobaczcie, nic. Yy, dobra, inaczej to zróbmy.
Jesteśmy pod ziemią i nie możemy... Hmm. Co jest z tym? Wkurzę się zaraz, naprawdę, nie? O! Przecież, przecież zaliczaliśmy jakieś podziemne wejście, podziemne... No tak, przecież my wpadliśmy do kanału, nie mamy. I tutaj korona cierniowa. Weźmiemy tak, weźmiemy zagrę ponownie. Muszę tak zrobić, no chłop mi się zaciął po prostu na, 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 na jakimś kamieniu, nie? Jestem po prostu wkurzony. To jest niereformowalne. Naprawdę to jest, to jest chore. Nie chcę się wykonać tej poprzedniej misji, wiadomo. Spróbuję z niej wyjść, ponieważ da się wyjść na pewno. Z powtórzenia sekwencji, tak jakby. Okej, to już widzieliśmy, tak? Tak, widzieliśmy to, pamiętam. I teraz tak, bierzemy to, wskaźnik postępu. Dobra, to nie ma sensu, widzowie, pożegnam się z wami na razie. Zobaczymy się w tym momencie, gdzie skończyliśmy.